Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, dzisiaj krótki i trochę nietypowy odcinek uzależnionego od książek. Nietypowy chociażby dlatego, że odniosę się tutaj też do spraw aktualnych, a konkretnie do informacji, którą znalazłem ostatnio na Twitterze. Ktoś tam wrzucił informację dosyć szeroko komentowaną i popularną, że w najbliższych dniach pojawi się kolejny odcinek podcastu jakiegoś tam, na którym to wystąpią byli oficerowie wywiadu i będą opowiadać o aspektach dotyczących tej niebezpiecznej pracy. Będą opowiadać o czymś. Za każdym razem, kiedy widzę tego typu rzeczy, kiedy książki piszę albo kiedy występuję publicznie w jakichś rozmowach, rzekach, były oficer wywiadu, zastanawiam się, jak do tego doszło. Dlaczego? No, skoro funkcjonariusze służący w służbach specjalnych Rzeczpospolitej Polskiej, odchodząc ze służby, podpisują zobowiązanie o tym, że nie będą mówić o swojej służbie, nie będą zdradzać informacji, w których posiadanie weszli podczas pełnionej przez siebie służby, zastanawiam się, jak to jest, że ci wszyscy pryncypałowie służb i zasłużeni oficerowie tak masowo w ostatnich czasach występują, piszą książki i udzielają wywiadów rzek. Uważam, że to jest skandaliczne. Uważam, że dopuszczalne takie coś jest tylko i wyłącznie wówczas, kiedy występuje i opowiada o swojej służbie oficer, który służył jeszcze w służbach poprzedniego systemu, ewentualnie służbę zakończył dawno, dawno temu, ze dwadzieścia trzydzieści lat temu. Chociaż tutaj też mam mieszane uczucia, dlatego że wiele sposobów pracy, procedur związanych z służbą w służbach specjalnych przez całe dziesięciolecia się nie zmieniło. Taka jest prawda. Tutaj odnośnie tego podcastu była informacja i były wyliczone nazwiska, wymienione nazwiska tych, którzy mają tam wystąpić. To są oficerowie, mają wystąpić oficerowie, którzy dopiero co zakończyli służbę. Dopiero co, tu w ostatnich latach. Ja rozumiem, że wielu z nich może być sfrustrowanych i wściekłych i tutaj się nie dziwię na państwo polskie za chociażby ustawę deubekizacyjną. Część z tych oficerów to są oficerowie, którzy część niewielką swojej służby spędzili w służbach komunistycznych i tą ustawą deubekizacyjną częstokroć niesłusznie dostali. Bo wyobraźcie sobie, ktoś służył, nie wiem, rok nawet, dwa, trzy w komunie, ale potem odsłużył dwadzieścia, dwadzieścia pięć lat w wolnej Polsce bez żadnych zastrzeżeń co do jego służby. Taka osoba absolutnie nie powinna podlegać pod ustawę deubekizacyjną, a podlega.
I ja tam wyraziłem oburzenie na Twitterze, jak to kurna jest możliwe, to w ogóle powinno być absolutnie niemożliwe takie coś, występowanie, występowanie publiczne byłych oficerów wywiadu. Jeden z tych oficerów wymienionych w tym poście napisał do mnie, ale my nie będziemy tam rozmawiać o służbie, tylko o sobie. Hello. Posłucham tego, zobaczę, co tam się działo i wyciągnę z tego odpowiednie wnioski, ale jeżeli o sobie, to kogo to interesuje? Będą mówić o swoim hobby? O tym, jak spędzają czas wolny? Hello. Ktoś, kto chce dowiedzieć się natomiast czegoś, informacji, które mm, i tak już są znane, można powiedzieć. I ktoś, kto chce się dowiedzieć mniej więcej troszeczkę na temat tego, jak wygląda rekrutacja, jak wygląda szkolenie, na jakiej podstawie wybierani są ludzie do, byli wybierani ludzie do służb wywiadowczych, polecam książkę pana Piotra Pytlakowskiego Szkoła szpiegów. O tej książce słyszałem już dłuższy, już dawno temu. Niedawno znalazłem ją u siebie na półce, nie wiem skąd ją mam. <clears throat> Niewykluczone, że jest prezentem od jakiegoś widza. Nie wiem, czy nie od Grześka przypadkiem. Jeżeli tak, to dziękuję. Przeczytałem sobie ją z miesiąc temu. Bardzo mi się podobała, była ciekawa. W książce <clears throat> są wywiady z absolwentami Ośrodków Kształcenia Kadr Wywiadu w Starych Kiejkutach, czyli absolwentami Polskiej Szkoły Szpiegów, komunistycznej, można powiedzieć, Szkoły Szpiegów, która działa również w wolnej Polsce. Wywiady z absolwentami takimi jak na przykład Gromosław Czempiński, Marian Zacharski, Aleksander Makowski, Wincent Severski. Tutaj Marian Zacharski, on akurat nie był, jeśli się nie mylę, z tego co pamiętam, absolwentem O K K W. On był po prostu pozyskanym do współpracy przez jakiegoś oficera wywiadu, źródłem informacyjnym, osobowym źródłem informacji, potem stał się agentem polskiego wywiadu, no a potem dopiero po swojej służbie jako agent stał się oficerem służb wywiadowczych. Książka jest bardzo ciekawa, bo można zajrzeć troszeczkę za kulisy tego innego świata, który w czasach P R L u był światem zamkniętym dla przeciętnego Polaka. Przede wszystkim można poznać, na czym polega praca wywiadowcza w tej książce, na czym po-, polega praca oficerów wywiadu i jakie wypadałoby mieć cechy, żeby służby, służba wywiadu ewentualnie zainteresowała się osobą, która chciałaby w tej służbie służyć. I polecam wszystkim tą książkę Pawła Pytlak-, Piotra Pytlakowskiego. Chyba tylko coś takiego w takiej formie i opowieści dotyczące jednak czasów nieco zamierzchłych jestem w stanie zaakceptować, jeżeli chodzi o jakiekolwiek wywiady, informacje czy książki o polskich służbach wywiadowczych. Dlatego, że wszystko inne i wszystko, co jest świeże, jest szalenie niebezpieczne. Ja sobie nie wyobrażam, żebym ja poszedł udzielać wywiadu rzeki na temat związany z pełnieniem przeze mnie służby i nieważne jest, gdzie ja pracuję, gdzie pracowałem, po prostu nie wiem, jeżeli miałbym nie wchodzić w tematy, które są objęte tajemnicą państwową, to ja nie miałbym o czym mówić. To ja się zastanawiam, o czym oni mają tutaj mówić. Każdy, który pracował gdzieś na stanowiskach, które były związane z pozyskiwaniem bądź z dostępem do informacji niejawnych, podpisuje zobowiązanie na koniec, kiedy kończy służbę, że nie będzie takich informacji ujawniał. Natomiast tutaj radośnie, tak jak ostatnio były szef wywiadu, też wywiadu rzeki udzielił panu Łukaszowi Maziewskiemu, opowiadają o różnych tam rzeczach. Ja oczywiście wiem, że oni nie zdradzają tam tajemnic, prawda, państwowych, w których posiadanie weszli w trakcie pełnienia służby, ale z kontekstu, z tematyki ich wypowiedzi, z tego, jak się wypowiadają na różne inne tematy, zainteresowane osoby mogą wysnuć pewne wnioski dotyczące na przykład kierunków zainteresowania służb, dotyczące tego, czy służby działają dobrze, czy źle, dotyczące chociażby przeszłości tych ludzi, którzy opowiadają. Przecież na podstawie tego można zidentyfikować osoby, które się na przykład z nimi kontaktowały podczas pracy wywiadowczej, tychże właśnie gości, którzy tak lubią występować. Jeżeli działali na przykład na etacie niejawnym albo spotykali się gdzieś tam z kimś za granicą, z jakimiś swoimi informatorami, agentami, osobowymi źródłami informacji, czy jak ich tam nie nazwać, no to w momencie, kiedy zostają się popularni, występują w telewizorze i opowiadają, czy tam w radiu, opowiadają o swojej służbie, kogoś może na przykład to zainteresować i ktoś może sprawdzić, czy te osoby gdzieś nie przechodziły w jakichś materiałach, gdzie było podejrzenie o współpracę na przykład z polskim wywiadem. Czy pojawiały się w tym a i innym miejscu, czy spotykały się z osobami, które były kiedyś podejrzewane na przykład o współpracę z wywiadem, były w kręgu zainteresowania obcych służb kontrwywiadowczych. Dodają sobie dwa do dwóch i mają odpowiedzi. To jest szalenie niebezpieczne. Ja nie rozumiem, dlaczego do tego dochodzi i mam wrażenie, że polskie służby kontrwywiadowcze powinny przeprowadzić jakieś rozmowy ostrzegawcze, przynajmniej z tymi, z którymi mogą, bo zdaje się, z Marianem Zacharskim to w ogóle trudno, gdyż on ukrywa się gdzieś za granicą. Rozmowy ostrzegawcze i należy ich bardzo ostrzec przed tym, co oni tam, o czym oni tam opowiadają, bo jeżeli będą opowiadali o swoim hobby, o swoim życiu i o e, prywatnym, o tym, czy hodują rybki, czy kochają psy, albo jeżdżą konno, nie ma problemu, ale wszystkie inne rozmowy dotyczące polityki zagranicznej Polski, kierunków działań wywiadu, e, opinii o obecnej sytuacji międzynarodowej, politycznej i tak dalej, To jest bardzo śliski temat, jeżeli mówi o tym były oficer wywiadu, który niedawno jeszcze zakończył pracę. Natomiast wracając do książki, polecam wszystkim. Ciężko być może ją teraz dostać, pewnie na Allegro można ją kupić. Ona była wydana już jakiś czas temu. Piotr Pytlakowski, dość rzetelny autor, oczywiście również jako dziennikarz nie stroni od sensacji bardzo często. Natomiast ta książka była na tyle dobra, że ją przeczytałem, przeczytałem w jeden wieczór. Ostatnio przypomniał mi też o niej w tydzień temu jeden z Was, mój kolega, obecnie również robiący różne ciekawe rzeczy w Polskich Siłach Zbrojnych, powiedział mi właśnie, że słuchaj, czytam taką fajną książkę, Szkoła Szpiegów Pytlakowskiego. A ja mówię, ty, ja ją mam na półce, widzę ją tam przed chwilą, niedawno ją czytałem. Także książka jest bardzo dobra. <clears throat> Być może pomoże Wam zrozumieć, kim są ci ludzie, o których od lat słyszymy w mediach, kim są Gromosław Czempiński, Marian Zacharski, Aleksander Makowski, Wincent Severski. Jaki to są, jaka jest ich osobowość i co spowodowało, że potrafią niewątpliwie opowiadać. I ta książka może Wam dać też dużo do myślenia, czy na temat właśnie ustawy deubekizacyjnej, o tym co na początku mówiłem. Czy ta ustawa była słuszna, że uderzyła mniej więcej właśnie na przykład w tych ludzi, czy też nie. Taki nietypowy odcinek uzależnionego od książek. Polecam Wam w ogóle czytać książki o służbach wywiadowczych. Większość z tych książek to jest chłam. Bardzo polecam czytanie książek pana Suworowa na temat służb wywiadowczych, chociażby dlatego, że osobiście uważam, że on nie jest wcale uciekinierem z ruskich służb, tylko cały czas wykonuje swoją pracę polegającą na budowaniu tego obrazu wszechwładnych rosyjskich służb. I może jeszcze jakieś tam różne rzeczy inne robi. Polecam Wam czytać w ogóle książki, ale czytać książki dotyczące tajnych operacji, służb wywiadowczych, operacji zagranicznych, dlatego że człowiek zaczyna sobie wtedy uświadamiać, że większość tych działań, które na, na nas mają wpływ, dzieje się gdzieś poza naszym wzrokiem, poza naszą świadomością. Uważam jednakowoż, że ludzie, którzy pracowali szczególnie w wywiadzie, powinni powstrzymać się przed jakimikolwiek publicznymi wypowiedziami, zanim minie okres karencji. Inaczej Przestaję mieć do nich szacunek, dlatego że no jest to po prostu parcie na szkło. No. No chyba że mówią na tematy w ogóle niezwiązane ze służbą. Wtedy by było bardzo dobrze i wtedy bym to zaakceptował, a chociażby wskazując na pana Wincenta Severskiego, potrafią ciekawie opowiadać na różne tematy. Wincent Severski, autor również książek bardzo dobrych według mnie, no, w których są, jest jednak parę błędów opisujących różne tam, a może specjalnie tak napisał, o właśnie, może Wincent Severski specjalnie popełnił kilka błędów opisujących procedury różne związane z operacjami specjalnymi czy z przedsięwzięciami specjalnymi służb specjalnych, po to, żeby wprowadzić przeciwnika w błąd. Polecam jeszcze raz. Piotr Pytlakowski, Szkoła Szpiegów. Książka dość gruba, wypełniona zdjęciami. Nauczycie, znaczy poznacie w niej historię tego, kto wpadł na pomysł stworzenia ośrodka kształcenia kadr wywiadu, jak to było możliwe w komunistycznej Polsce zrobić wycinek zachodu na Mazurach. Poznacie historię różnych ciekawych absolwentów tej szkoły, historię niektórych operacji przeprowadzanych za czasów P R L u i to, jak kadry kończące O K K W wpłynęły na historię współczesnej Polski. Pozdrawiam, zapraszam na live'y, na filmy, komentujcie, wspomagajcie, polecajcie mój kanał. Na razie, cześć.